Cześć, tu Starki. Dzisiaj nauczymy się upadać. Jest to turbo ważne, żeby nie nabawić się jakiejś kontuzji. Jeśli upadacie na nartach, musicie zwrócić uwagę na dwie podstawowe rzeczy. Po pierwsze, przed samym upadkiem jak najbardziej obniżamy środek ciężkości, żeby mieć po prostu bliżej do ziemi. Druga kwestia, nigdy, ale to nigdy nie upadamy na ręce. W żaden sposób się nie podpieramy, na łokciach, na rękach, na dłoniach, nie. Wszystko, co musimy zrobić, to obniżyć środek ciężkości i upaść do tyłu i lekko na bok, doskokowo. Zobaczcie, jaki widok. Jest grubo, jesteśmy w Orel, Val Thorens. Naprawdę warun jest miazga. Słuchajcie, to co bardzo ważne też, to noga, zwłaszcza wewnętrzna noga skrętu, nie może nam zostać pod nami. Wypuszczamy spod siebie nartę. Ok, pokażę jeszcze raz. Koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby dowiedzieć się o innych jeszcze ewolucjach. Chętnie nauczymy Was, jak poprawnie jeździć na nartach, tak żeby sprawiało Wam to po prostu więcej fanów. Klikajcie!